Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, czas operacyjny, jakaś dwudziesta trzydzieści. Postanowiłam, że pójdę na rower miejski, wypożyczę sobie, bo jestem u rodziców, a nie mam tutaj swojego rowera. Dzisiaj jest obecnie o tej dwudziestej trzydzieści trzydzieści stopni. O, bardzo gorący dzień w całej Polsce chyba. I postanowiłam, że na rowerze pojadę wskoczyć do jeziora. Uwielbiam pływać, uwielbiam w ogóle takie akcje szalone. Tutaj mamy rowery, zobaczcie. Muszę w aplikacji sobie tutaj ogarnąć, zeskanować kod i powinnam ten rower sobie mm, wziąć. I wszystko Wam opowiem, jak pojedziemy sobie nad to jeziorko. O ile jeszcze dopiszę słoneczko, bo bez światła będzie ciężko nagrywać. I opowiem Wam co nieco o tym moim urlopie, moim wolnym, moim wypadzie samej ze sobą na chwilę mm, do miasta. Oczywiście okazało się, że mam chyba jakąś złą aplikację i muszę ściągnąć. A nie wiem, czy widzicie blisko, ale oczywiście mam czternaście procent baterii na czerwono. Mm, ostatnio mi się ładowarka oryginalna iPhone'a popsuła, więc jest ciężko, no ale ściąga się jakoś. O, już chyba da się otworzyć. Mm, nie pozwalam śledzić ani powiadomień nigdy, nigdy, nigdy. Tutaj musimy się zalogować, więc no, widzimy się za chwilę. Ok, zeskanowałam tutaj ten kod, który jest tutaj i taki mamy cennik całkiem spoko, pół godziny złotówka, potem dwa pięćdziesiąt, więc wypożycz rower. Rower został wypożyczony, blokada otworzyła się automatycznie. Dobrej drogi. No zobaczymy. Zamknij i jedź. Otwórz zamek. O, tak otworzył się. Więc czekajcie, otwórz zamek, nie otwiera się, zamknij zamek. Tu jest chyba zamek? Albo się otworzył sam. Zobaczymy. Nie. Dobra, oczywiście muszę tu pokombinować. Otwórz zamek, wypożycz, przesuń dźwignię. No słuchajcie, z moimi paznokciami to nie wiem, czy przesunę tą dźwignię. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, oczywiście w życiu nigdy u mnie nie idzie nic gładko, więc tak, ten rower się nie wypożyczył, nie otworzyło się ta blokada, ale wypożyczyłam sobie ten drugi i widzicie, ona sama tutaj puściła, więc rower jest już dostępny dla mnie, trochę za wysoko. Tutaj sobie włożę torbę, w której mam ręcznik, jakąś tam wodę, więc no, znowu musicie poczekać.
Chodźcie, jedziemy, bo zaraz będzie ciemno. Jedziemy. Wow, ale dziko się jedzie. Jeszcze oczywiście, o Jezu, przerzutki muszę sobie jakoś dać niżej, czy co? O Jezu, jeszcze ciężej. <laughs> Słuchajcie, auto za mną jedzie, więc zobaczymy się za chwilę, jak opanuję tego rumaka trochę. Fajnie jest. Ale pachnie, słuchajcie, lipą, kwitnie wszędzie. Słuchajcie, no to wygląda tak i co? Nie mogę tam przejechać w ogóle? No wygląda, że nie. Zobaczymy, tam ma coś. O, jedzie pan. Zobaczymy, pan mi przetoruje, czy można jechać. Chyba można. Masakra. Przez piach. Jest. Udało się przedostać, czyli ludzie i rowery mogą. Świetnie, to jedziemy. Nie patrzyłam, nie patrzyłam, więc nie wiem. Pan się mnie pytał, czy sklep spożywczy jest po drugiej stronie jeszcze otwarty. Ja nie wiem, powiem wam, że z tym rowerem zaaferowałam, że na żaden sklep nie patrzyłam. Ja nie wiem, ale w moim życiu często tak jest. Tutaj droga zamknięta, tutaj pociąg się popsuł, tutaj przerzutki nie działają. <laughs> Oczywiście wtedy, kiedy ja chcę, wiecie, spędzić jakoś miło czas albo sama. Mm. Samo życie, ale jest pięknie, Boże. Idźcie na rower, słuchajcie, jak chcecie mieć um, więcej energii. E, no jest prawie przed dziewiątą, przed dwudziestą pierwszą, a jest tutaj jeszcze bardzo dużo aut. Tu jest super miejscówka, tu są takie, tu jest taka czysta woda. Są takie mini plaże, może jeszcze będzie jakieś wolne. Mm, więc się teraz skupię, żeby znaleźć taką mini plażę. Rozłożę się na niej. Skupię się, żeby się też nie przewrócić. I, i zobaczymy, jak już będę tam, to sobie siądę i pogadamy, albo popływamy. <laughs> Kocham lato, słuchajcie, kocham lato. Ja szukam jakiegoś miejsca, ale wszędzie, patrzcie, tutaj pani sobie właśnie chilluje na rowerku, tam na motorówce, zachód słońca. To jest całkiem fajna plaża, jest jakaś pani i tam jest ktoś na hamaczku, więc no, jeszcze jest mały York, który pewnie będzie szczekał, więc no, ta miejscówka niestety odpada. No zobaczcie, w każdym zakamarku jacyś ludzie, ale tu widzę, że się zbierają, więc to jest dobry motyw, żeby się tutaj wbić. Dobra, zostawiam tu rower, tak żebym go widziała, trochę go jeszcze przesunę. A, ciężki. Słuchajcie, fajnie jest.
No mamy to. Powiem Wam tak, ciszy i spokoju tutaj nie ma za wiele. Tutaj są jacyś rybacy, tam kajaczki, stateczki, tutaj jakaś ekipka na, na supy. Tam na supach też pływają, zachód słońca, kaczka, fale. No ale mam nadzieję, że uda mi się tutaj zanurzyć. Czysta woda. O, cudownie jest. Większość się już zbiera, bo to już wiecie, późno, ale no nie no, widok piękny. Mm, wsiąść też jest gdzie tutaj. Kurczę, jak nie w Polsce taki klimat. <laughs> Może jaką łódkę się wbije, kto wie, jakiś kajak tu płynie. Ale widok jest zacny, no. Pan z kajakiem poszedł. Um, ekipa supa też się zmyła, więc słuchajcie, wskakuję do wody. Tutaj tylko jeszcze jacyś panowie, ale zaferowani swoim, więc... Ale super, jacie. Nie potrzeba, wiecie, Malediwów. A, glony, fuj! <laughs> Nie cierpię glonów. O, tu już nie ma. Ale jest ciepła woda, ale jest cudownie. Po prostu taki upał dzisiaj był. Jestem u moich rodziców na kilka dni. Najpierw byłam tutaj z dzieciakami na takich krótkich wakacjach i teraz jestem sama. Jestem pierwszy raz w sumie od, od sześciu lat na, na czymś takim, że kilka dni po prostu powiedzmy, że spotkam się z koleżankami, z, z przyjaciółkami, rozkminiamy, przekminiamy, przekminiamy, jeżdżę sobie na rowerze, słucham muzyki, pływam w jeziorze, po prostu marzyłam o tym od dobrych kilku lat tak naprawdę, bo nasza rodzina, nasze życie jest takie dynamiczne, szybkie, dużo się dzieje i po prostu czasem brakuje przestrzeni na takie zadbanie o takie rzeczy, a ja bardzo lubię być sama, sama w ruchu, uwielbiam obserwować ludzi, doświadczać, pływać i bardzo mi tego brakowało, więc ładuję mocno baterię na powrót, bo już za w zasadzie pojutrze wracam na pełne obroty po prostu do, do osady, gdzie prowadzimy agroturystykę. Mam teraz naprawdę dużo gości, co jest super, ale jest też jakby obciążające po prostu fizycznie też i psychicznie. I no i, i wiadomo, dzieciaki i bardzo się cieszę, że też przełamałam jakiś taki swój schemat, że mama nie powinna wyjeżdżać, wiecie, bez dzieci. To też są takie dla mnie stare reguły i zasady, które no moje pokolenie akurat y, przyszło mu to łamać gdzieś, gdzieś w rodzinie. I po prostu jest to super, ale jest to też trudne, bo wiadomo, że tęskni się za dziećmi i no i tak dalej. Ale mam taki właśnie mocno refleksyjny czas. Dużo się dzieje, dużo, dużo zmian, dużo Wam pewnie będę opowiadać po drodze. No i tak, i, i właśnie dzisiaj rano, aha, wiem, co chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że właśnie robiłam takiej pani paznokcie, potem miałam drugą panią, w międzyczasie jeszcze tam ogarniałam takie, powiedzmy w cudzysłowie, biznesowe rzeczy przez internet i jeszcze spotkałam się w międzyczasie z moją taką znajomą i mówię do niej, że już tygodnia nie, tydzień nie nagrywałam filmu, że nie chce mi się, ja nie wiem, co mam nagrywać, nic się nie dzieje w zasadzie ciekawego, no bo większość osób chce albo jakieś głębokie przemyślenia prywatne, albo wiecie, oglądać wieś, a ja tutaj no za bardzo nie mam co pokazywać, chociaż dużo się u mnie dzieje. No i ona właśnie do mnie mówi, no to pokazuj to, że czasem masz dość. Miałam taki jeden dzień, że sobie myślałam, kurczę, super, skorzystam z tego, że właśnie no mogę zrobić wszystko, na co mam ochotę, powiedzmy, tak, pojechać gdzieś czy coś. A tak, od rana mnie bolała głowa, później miałam swoją terapię online, później miałam taką trudną rozmowę też online, bardzo emocjonującą i byłam po prostu tak zmęczona, tak mnie bolała głowa, tak mnie bolał brzuch ze stresu i ze wszystkiego, że po prostu poszłam spać. Wstałam o dziewiętnastej, nie wiedziałam, jaki jest dzień i gdzie jestem. <laughs> I po prostu taki zmarnowany dzień i pomyślałam, że, że nie jest zmarnowany, że ja też po prostu potrzebowałam odpocząć, że to całe ciśnienie w ogóle, jakieś takie, wiecie, zmęczenie, tak jak jesteśmy na pełnych obrotach, czy w pracy, czy, czy przy dzieciach, czy przy jakichś projektach, to potem po prostu ten organizm, gdy ma okazję, to po prostu się, się leczy, tak, boli to i tamto. I taki miałam też dzień, nawet planowałam, że chociaż sobie książkę taką fajną poczytam, tą właśnie o, o, o traumie Gabora Mate, bo mogłam, wiecie, spokojnie czytać trzy godziny nawet do późna wieczorem, bo nie musiałam rano wstawać, ale no nie udało mi się. Zobaczcie, kaczuszki płyną tam daleko. Tutaj taki duży jacht w ogóle płynął, ale już go nie widać. Pięknie to, pięknie to wygląda. No i ona do mnie mówi właśnie, że, no, że większość z nas ma takie w cudzysłowie nudne życie z problemami, no nie? I, i miałam różne dziwne sytuacje, które, którymi fajnie się podzielić. Miałam w ciągu jednego dnia taką sytuację, Że byłam też nad jeziorem i widziałam, że był jakiś starszy pan, chyba dziadek, ale nie jakiś taki bardzo stary, no myślę, że nie miał może siedemdziesięciu lat. I on y, zbierał się już z tymi chłopcami, dwóch było do, do, do domu i jeden się nie słuchał i zaczął go bić e, po pupie, tak dostał kilka klapsów i ja jakoś tak mam, że no nie umiem przejść od, obok tego obojętnie. O, mała kaczuszka. Widzicie ją? Proszę, powiedzcie, że widzicie. Cudowna, ale tęsknię, wiecie, jeszcze za kotkami. O, baby. No i w każdym razie podeszłam do niego tak bardzo spokojnie, z moim terapeutycznym głosem, jak niektórzy mówią, i pytam się, czy mogłabym jakoś pomóc. I on tak go zatkało i mówi, ale w czym pomóc? Ja mówię, no bo widzę, że jest pan duży, dorosły <laughs> i bije pan po prostu y, słabszego i mniejszego i może po prostu jak sobie pan nie radzi, czy, czy coś, to ja mo- mogę jakoś pomóc. I gościa zmroziło. Gościa zmroziło i po prostu, o nie, jeszcze do mnie przyjdzie. Chodź, misiaczku, chodź. No, chętnie cię przytulę, chodź. O, dzień dobry. Jaka jesteś piękna, jak moje kotki, które zostawiłam w domu. Wiesz? One tu są biedne z tymi motorówkami. Tutaj w ogóle jest chyba zakaz takiego pływania, ale wszyscy na dziko pływają. Wracając do brzegu, no to gościa zmroziło, mnie się zrobiło gorąco, ale widzę, że no nie rzuca się, ja też jakby spokojnie i zapytałam się tego chłopca, czy wszystko w porządku, on powiedział, że tak. No i po prostu odeszłam, siadłam sobie obok, no i oni już w ciszy się po prostu um, zbierali. Czy dobrze zrobiłam, nie wiem, ale czułam, że po prostu muszę zareagować i, i tyle. Jakby to nie było wtrącanie się, zapytałam się, czy mogę jakoś pomóc, bo ja też miałam takie sytuacje, że na przykład e, z moim jednym dzieckiem, to był typ dziecka, gdzie położył się na, na, na środku po prostu sklepu i płakał, krzyczał, tupał, dopóki na przykład, bo powiedziałam, że nie kupię mu lizaka. No i wiecie, no i no, no trudne sytuacje to są niełatwe. W każdym razie tego samego dnia miałam taką sytuację, z której wydaje mi się, że wyszłam po prostu o wiele lepiej niż, ni, ni, niż przy tym panu. Wyszłam sobie na chwilę do Żabki, chyba po kawę czy coś, nie pamiętam, i siadłam sobie po prostu na murku Żeby tak sobie posiedzieć chwilę, popatrzeć na ludzi i szła pani, widziałam, że idzie pani, taka nie wiem, no może przed pięćdziesiątką, może po czterdziestce, e, obładowana torbami z zakupami chyba z Biedronki. Dużo miała tych siatek i jeszcze niosła pod pachą suszarkę, tą taką, wiecie, na pranie. I szedł za nią chłopczyk na moje oko pięć siedem lat, no i on, ze szczoteczką elektryczną do zębów. I ona się na niego darła, naprawdę się darła, żeby szedł szybciej, że w tym tempie to nigdy nie dojdziemy i zostaw tą szczoteczkę, bo wszystko brudzisz, znowu ci muszę kupować, wiecie. No po prostu cała frustracja wyrzucona na niego, że jeszcze, że jeszcze jego musi wlec, nie? No cię, cię, ciężkie życie. No i tak na nią spojrzałam, uśmiechnęłam się do niej i ona sta- stanęła troszkę dalej ode mnie, poszła kawałek i stanęła, żeby położyć te torby, zmienić sobie ręce. No i tak pomyślałam, dobra, w zasadzie to nie mam nic konkretnego akurat w tej godzinie. Podeszłam do niej i, i, i jakby już nie tylko słowami, ale powiedziałam jej, yy, pomogę pani, pomogę pani z tymi siatkami. No i ona oczywiście, że nie, nie, nie. Ja mówię, nie ma problemu, naprawdę, yy, chociaż kawałek z panią pójdę. No i wzięłam jej te dwie siatki, były tak ciężkie. Ona jeszcze miała dwie i tą suszarkę. I sobie myślę, ja. No i zaczęłam jej opowiadać oczywiście o swoim życiu, tak pokrótce, tak, że no, no trudna sytuacja, tak wychowuje sama tego syna e, i, i miała pięć operacji na raka i w ogóle no, niosąc te reklamówki jej, czułam po prostu na całym ciele ciężar jej życia, nie? Mm, okropne doświadczenie, ale jakby wysyłałam jej uśmiech i mówiłam, że jest dzielna i że świetnie sobie radzi, w ogóle ani jednego jakby złego słowa przez to, że krzyczała. Ja też krzyczę czasem na dzieci po prostu w swojej frustracji i chyba tylko matka matkę zrozumie. No i w każdym razie poszłam aż pod jej dom. No był to kawałek, zdążyłyśmy sobie trochę pogadać. I, i pomyślałam, że to było o wiele lepsze, co zrobiłam, niż, niż wtedy, kiedy podeszłam i tak naprawdę trochę zawstydziłam tego mężczyznę tym, że po prostu uderzał swojego wnuka. Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, nie? Takie miałam przemyślenia, że, że w moim życiu zawsze między wierszami wydarza się tak dużo różnych sytuacji niecodziennych. Dlatego też uwielbiam w ogóle mieszkać w mieście, bo tutaj tyle, tyle się dzieje. Też ostatnio właśnie była taka trudna sytuacja, zobaczyłam na Spotted u nas właśnie na wsi, że helikopter zabierał jakąś dziewczynkę, bo przewróciła się na rowerze i była w stanie tragicznym. I to jest wszystko takie trudne i bolesne, że, że, no, że otaczają nas takie po prostu, że, że życie jest po prostu ciężkie. E, ale fale słyszycie, jak nad morzem. Nie wiem, którą już mamy godzinę, aż zerknę z ciekawości, że jeszcze jest tak jasno. dwudziesta pierwsza, widzicie, dwanaście. Mój mąż coś do mnie pisze.
No. Więc ja myślę, że tyle. Już Wam nie będę pokazywać, jak wracam na tym rowerze, on tam gdzieś jest, bo będę, bo, bo będę chciała na pewno wrócić, zanim będzie ciemno, więc jeszcze jakieś pół godzinki mam i wracam. Ładuję baterię właśnie w ten sposób. Co tym filmem mogę Wam dać? Nie wiem, niech każdy weźmie coś dla siebie. Może to, żeby nie bać się jechać na wakacje samemu, nawet na kilka dni, mimo że ma się dzieci. Albo żeby właśnie starać się łapać te drobne chwile, jak pływanie w jeziorze. Wiecie, naprawdę od, od wielu miesięcy, ale muszek, masakra. Od wielu miesięcy czuję, mm, idźcie stąd. Czuję się naprawdę dobrze, mm, taka bardziej stabilna w tych emocjach, mm, dzięki terapii i lekom, że chciałam powiedzieć, że polecam. Na zasadzie piszą do mnie czasem właśnie osoby o polecenie leków, które biorę, o to, jak się czuję i że mają właśnie kryzysy. Komar. Dobra. Koniec mojego melancholijno-flegmatycznego wywodu. Idę jeszcze popływać. Osuszę się, w ogóle jestem mokra. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Mam nadzieję, że mężczyźni nie oglądają dzisiaj tego filmu. No, więc zachęcam do subskrypcji. Staram się nagrywać dla Was filmy, pamiętać o Was, żeby też właśnie usiąść i terapeutycznie sobie porozmawiać. Um, chociaż tak to jest, że jak właśnie mam więcej relacji z ludźmi i, i z nimi tam sobie opowiadam, to jakby mniej mam, mam chęć opowiadać też tutaj, ale oczywiście tutaj opowiadam o zupełnie innych rzeczach niż jakby prywatnie o szczegółach z moimi znajomymi, więc znajomymi ten upał to chyba każdemu dzisiaj dał w kość. Ale jest cudownie, słuchajcie, nikogo już prawie nie ma. Ja już na motorówkach pływają, więc o, wstanę sobie jeszcze i z tym zachodem słońca, ale ciepła woda. I z tym zachodem słońca tutaj się z Wami pożegnam. Uwielbiam to miejsce. To trzymajcie się, życzę Wam udanego tygodnia. Przed nami jeszcze kilka upałów, potem jakieś ochłodzenie, ale, ale mamy lato, więc korzystajcie. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa!